No. Enemy of my enemy i tak dalej. Dobra. O, czas na werbunek. Motherfucker! Dobra, a przejdźmy do mapy. I czas na zwiat. A, nie przegapiłem niczego z tyłu. Jak dobrze. Oż, w mordę! Wieża! Dobra, mam teraz trochę do zebrania.
Tu nie widać większych zniszczeń.
To znaczy, że Nilfgaardczycy nie ruszyli jeszcze na stolicę. Spotkamy co najwyżej zagony, furażerów.
Liczę na to.
No, będzie mógł można zrobić małą czystkę, czyż nie? Zobaczmy na to miejsce. Jeszcze raz. Tu coś jest z prawej. I nie mam jak tam dotrzeć. Chyba że będą się oddymać koło krówek i kózek i wszystkiego innego. Przejdźmy się. Hmm, nie. Dobra. Czyli będzie trzeba pójść chyba od drugiej strony. No ale dobra, wszystko po kolei, bo mamy tutaj obóz. Hmm, okej, nie, po prostu zwykły obóz wojenny. Spoko, nie można z nikim pogadać. Trzeba ruszyć w dalszą drogę. O! What do we have here? A, teren w dół. Dobra, widzę, że tutaj trzeba będzie dokładnie to wszystko ogarnąć. I, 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 i. Jest puzzle tutaj. Dobra. Co my tu mamy?
W obliczu nilfgaardzkiej inwazji Meve rozesłała pisma do wszystkich garnizonów, nakazując pełną mobilizację. Miała więc nadzieję, że gdy dotrze do Kridam, będą tam już na nią czekali rekruci gotowi wzmocnić królewski oddział. Niestety, dowódca fortu, sierżant Griggs, przywitał królową złą wiadomością.
Wasza wysokość, nie mam nawet dość żołnierzy, żeby obsadzić mury. Dezercja na porządku dziennym, werbunek idzie jak po grudzie. Ludzie są przerażeni, nie wierzą w zwycięstwo.
No właśnie, obroniliśmy wielkie miasto na północy. Ta.
Skoro miłość do ojczyzny to za mało,
Powiedziała królowa, wstając od stołu.
to niech przemówi pieniądz. Sierżancie, ogłoś, że nowi rekruci dostaną podwójny żołd.
Ruch Meve, choć kosztowny, przyniósł natychmiastowy rezultat. Zwabieni obiecanym złotem mieszczanie ruszyli tłumnie do garnizonu. Królowa może opuszczała Kridam uboższa, ale ze znacznie liczniejszą drużyną.
Oh yes. Akurat pieniędzy mam w tym momencie raczej sporo, a dwieście pięćdziesiąt nie przyniesie mi szczególnego uszczerbku. Przyjrzyjmy się mapie. Hej, g, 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 g. No jest tego trochę do zebrania. Dobra, po kolei, zacznę od północy. I później poruszę się z powrotem na południe. Ruchem omiatającym. Wzdłuż wybrzeża. Tam, gdzie ponoć już byli Skelligijczycy. Nie szukujmy się na nic szczególnego. O. Hmm, czy on powiedział rawr? Tak, on chyba powiedział rawr. Jak śmie on rawrać na mnie? Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Mhm. No co mi trzy egzemplarze tej jednostki połączcie w mniejszego D'ao. Okej. Okay. Hmm. Czyli potrzebuję zrobić tak, żeby... Ech, no dobra. Sprawdźmy.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kumpel.
Okej. Eee, czyli tak. A, źle, mogłem zrobić to. Hmm. Mm, dobra, no to super. Mhm.
Pancerz ich nie uratuje.
Są dwa. I teraz jakbym przerobił z niego, to byłoby trzy. Dobra. Jeszcze dało, jeszcze mówiąc, nie czy jeszcze dało, połączę w D A O. A, czyli muszę ich masakrować tak, żeby... Dobra, okej. Eee, więc teraz tak, to będzie pięć. Hmm.
Kompania, naprzód marsz!
Dobra. Jestem pewien, na czym polega ta zagadka, więc... E...
Lyria!
A, okej, dobra, chyba już ogarniam.
Rabuję trupy, czasem bardzo świeże.
Okej. I teraz muszę załatwić tego gościa. Nie mam możliwości strzelenia z tych. Czyli mogę zrobić chyba jeszcze tylko tak. Okej, chyba to już wreszcie ogarnąłem, więc tak. Zaczynamy od Wagenburga. Potem bierzemy lejskiego kusznika, żeby zacząć.
Pancerz ich nie uratuje.
I teraz pomnażamy tych, tych i robimy jednego D'ao. Pomniejszego. Okej. Ciąg dalszy. Potrzebujemy pięciu mocy, żeby zrobić tutaj porządek, więc...
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kilki.
Hypć. I hypć.
Lyria!
Teraz mamy już dwóch D'ao. Koniec tury. Teraz możemy sobie dziabnąć tego.
Kompania, naprzód marsz!
I przyrównać im wszystkim za pięć. Dzięki temu mamy dużego D'ao. Chyba się pospieszyłem. Tak, pospieszyłem się. Kurwa.
Rabuję trupy, czasem bardzo świeże.
Eh, ale wystarczyło. Dobra, mogłem po prostu poczekać turę, dopiero użyć ataku, komendy ataku i dwa razy pod rząd rzucić e, szabrownika, żeby zarżnął mi jednostkę tutaj piątkę losowej. Okej, mam więc runę Morana i mam dużo kamienia. Strasznie drewniany ten kamień. Dobra, spoko. Ale dostałem dwie nowe karty, więc wypadałoby przyjrzeć się im. Okej, gdzie to? A, jest tutaj. Wzmocni ich o dwa. O, całkiem spoko. Eee. Więc jeszcze dostałem tak, to. Otwórz bazową kartę i... Przemian wniosków niedźwiedzia. Pokaż mi, jak wygląda niedźwiedź. O, w mordę!
No. Tak. Dobra. Krzepiący dekokt chyba wywalimy. I to też. Bierzmy runę Morana i niedźwiedzia. Tak. Brzmi sensownie. Dobra, rzucę jeszcze okiem, co mogę przebudować. W sztabie było? Nie. Ja i moja pamięć. Warsztat. Co my tu mamy? To już jest zrobione. Kantyna na razie nie ulepszę. Sztabu. To już jest zrobione. To, to jeszcze nie jest zblokowane. No, zrobione wszystko w sumie, poza tym. A, gimme. Ja mam zbudowane wszystko, co mogę do tej pory zbudować. Kogoś w kantynie zostanę?
Tak, wasza wysokość?
A, już wszystko pogane.
Pora na mnie.
Nie mam nikogo innego to po... <laughs> A co to było? A tak, informacja. Alrighty then. Na razie nie mam z nikogo, z kim można by porozmawiać, więc... Ruszmy dupę. Tędy górą nie mogłem, tak, tak. Więc przejdźmy tędy i... O! Dzień dobry. Co my tu mamy?
Zlecenie na potwora? Ciekawe.
Najwyraźniej ktoś tutaj potrzebuje Wiedźmina. Ten nie ma nic do powiedzenia. To nie nic do zgarnięcia. Dobra, tam z tyłu była niewielka wioska. Przyjrzyjmy się jej. A tak, to tutaj było. Się poprawiłem trochę werbunek większą ilością hajsu. Money talks, bitch! Give me that. No, tam coś się dzieje.
Smok! Smok jako żywy! Skrzydła miał niby nietoperz i paszczę zębatą!
Co?
Smok! Smok jako żywy!
Okej, widzę tego smoka na dole.
I paszczę zębatą!
A to nie jest przypadek wiwerna? Królewska? Yep, to wiwerna królewska. Ach, super. Eee, rany. Trzeba będzie szczylać. Co my tu mamy? Pochłoń losową krowę. Dobra, czyli mamy... Dobra.
Zdecydowanie w ten sposób. A, jeszcze się buffuje. Czyli...
Raz za wozem, raz na koniu.
Chciałbym odwalić tę krowę, zanim on ją zje. Z drugiej strony... Okej.
Lyria!
Dobra. Co jeszcze mogę zrobić? Ile? Plus cztery. Hopa. A, tak.
Jej wysokość wie, co robi.
Wracaj się do linii. Czyli mi to zostaje cztery, trzy. Jeszcze potrzebuję jednego tego ruchu. Więc ty idziesz tu i strzelasz tu.
Wystarczy jeden strzał.
I wy ich wyrżniecie. Pięknie. To na szczęście nie było szczególnie trudne. Załatwione. I można skończyć wszystko. U. Niewiele istnieje ramię do mężczyzny, który utracił wigor w alkowie. <laughs> Pomóc może tylko kogiel, mogiel ze smoczych jaj ubity albo wątroba króliczka z zalikańskim pieprzem suto doprawiona. Aaaa. Niektórzy są gotowi na poświęcenia w pogoni za drągalem. Widzieli?
I co? I co? He, była poczwara, jako rzekłem. Ej, kto ma teraz w głowie zabełtane? He?
To wiwerna była, nie smok, ale spoko. Hmm. Za chwilę pomyślimy o tym. Co jest większe morale chwilę później. A, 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 a. Not so fast! Nie! Zobaczymy, czy wszystko zabrałem jak na razie. Tu jest po lewej jedno i tutaj na północ. Dobra, po kolei. E, e, jest. Gimme, gimme. Dobra, jak jest już ogarnięte, to do tego mogę zabrać nagrodę.
Pani, w mniejszym siole źle się dzieje. Pierw słychać było rżenie, krzyki, a teraz cisza.
Aha.
Dobra. Czas się bafnąć. I idziemy na miejsce. Jest tutaj coś do posprzątania. Czas, by Mew zrobiła porządki. Mew, Mew, Mew. No nie, nieważne. Hmm? Hmm. Pani, kmieć, który mieszka w tej chacie, Bogusz ma dla was nowinę. Zarzeka się, że widział, jak pod przykryciem nocy ktoś skarby zakupuje w, wedle sadów. Za niewielką opłatą gotów jest wam wyrysować, w którym miejscu szukać skrzyni. Masz. Hmm. Okej. Okay. Szukamy siekierki wbitej w drewno. Dużo rekrutów nie robi z nich już tego, żadnego użytku.
Przejeżdżając przez rumiane łąki, Meve usłyszała odgłosy kłótni.
Co? Miarka się przebrała! Wyzywam cię na pojedynek!
Pojedynek! Patrzcie go! Żyć ci wypłazuje, oszuście!
Kiedy królowa podjechała bliżej, okazało się, że dwóch szlachciców, Lord Cartwright i Lord Manfield, poróżniło się o sad leżący na granicy ich włości. Obu towarzyszyli uzbrojeni krewniacy, gotowi skoczyć sobie do gardeł. Na widok Meve lordowie nieco spuścili z tonu, jednak nie na długo. Ledwie się ukłonili, a już zaczęli wzajemnie się oskarżać.
Najjaśniejsza pani! Manfield przywłaszcza sobie ziemię, które od pokoleń należą do mojej rodziny.
To zadośćuczynienie! Za młyn w Wierzchowej, który mi spaliłeś, bo w mące trochę trocin było!
Trochę! Trzymajcie mnie! Parobkowie się pochorowali od tego gówna! Oszust jesteś! Oszust i złodziej!
Uuu.
Choć w dobie nilfgaardzkiej inwazji Meve miała pilniejsze sprawy na głowie, postanowiła rozsądzić zwaśnionych szlachciców. Reinhard, który znał historię każdego rodu Lyrii i Rivii siedem pokoleń wstecz, służył radą.
Racja leży po stronie Cartwrightów, ale zważ na to, że Manfieldowie zawsze wiernie służyli koronie i nigdy nie zwlekali z daniną, a Cartwrightowie to pieniacze, którzy są winni skarbcowi grube tysiące.
Hmm.
Ajajajajaj. A mam chwilę w zawsze służyli koronie i nie zwykali z daniną. No sorry.
Wolę, żeby sad przypadł lennikowi, który nie zalega z daninami.
Rzekła Meve.
Dlatego przekazuję go w ręce Manfilda.
Ale prawo stanowi...
Ja jestem prawem, Cartwright.
Lord Cartwright chciał jeszcze dyskutować, ale karcące chrząknięcie Reynarda przywołało go do porządku. Manfilda z kolei tak uradowała decyzja władczyni, że z wdzięczności przekazał jej spory datek na rozwój armii.
No i spokój. Jeżeli nie będzie służył pieniędzmi w wojnie, to będzie służył czym innym. Wszystkim, co popadnie, dodajmy do tego.